Elo widzowie, witajcie na moim kanale Sasza and Cuki. Dzisiaj nagrywamy film. E, no ja ogólnie nagrywam ten, ten, ten nowy update. I my zaraz se pójdziemy właśnie tu. Ale jak nie zostawisz kciuka w górę i subskrypcji, to ja tam nie pójdę, więc odliczam. Jeden, dwa, trzy. Kliknąłeś? Czy tam kliknęłaś? To idziemy do tego e, parku rozrywek. No dobra, co my tu mamy? Będzie party dwa ogólnie. I możemy sobie tu grać w gry. Możemy dostawać nagrody. I tak, ja już mam tu nagrody różne odblokowane. Kto to jest? Dzień dobry, panie dinozaurze. Czemu tu są prawie takie same dziewczyny? Nieważne, ale chodźmy się tu przejechać. Będzie pewnie wolno. O Jezu. O, ja chcę na różowy. Dobra, będziemy jechać z jakimiś babkami. A one w sumie nie chcą. No więc dobra. Ja w ogóle, patrzcie, mam jakieś kapki kapibarowe. Takie ładne kapcioszki kapibarowe. I mam taką bluzkę, hamstera. No co, no tak długo, Jezu. Nie wiem, czy wy chcecie się na mnie tak patrzeć. Bo nudny będzie trochę film, jak my będziemy się tak ciągle ui, ui, ojeju. Jeju, jeju. I w ogóle, jak my się teraz w ogóle se, się bujamy, to wam powiem. E, bo za każdą jazdę, czy za każdą grę dostajemy te bileciki. I na przykład jak dostaniemy czterdzieści, to V I P-y dostają, czekajcie, chyba sześćdziesiąt.
No, więc jak jesteś V I P-em czy V I P-ką, to będziesz dostawać dwa razy więcej tych biletów. No i tak, dostaliśmy pięćdziesiąt tych biletów i mamy sto trzydzieści pięć tych biletów. Możemy sobie tu zagrać. Wiecie co, zagramy w to. O, koszykówkę, no nie? No, koszykówkę sobie zagramy. Ty, ty, ty. <laughs> X D. Może i ten film będzie trochę śmieszny. Albo w ogóle będzie śmieszny. No. E, mnie jedna rzecz rozśmiesza, bo ja sobie kupiłam tam taką nagrodę. No w sumie zaraz wyjdziemy stąd i wam pokażę jaką. O Jezu, musimy jeszcze raz grać. Dobra, zagramy jeszcze raz. Mi, mi się nie chce, więc... Dobra. I mnie najbardziej rozśmiesza, zaraz wam pokażę co. Czekajcie, wy nie podglądajcie, zaraz. No i mnie rozśmiesza ta wyrzutnia. E, dajmy sobie ją tu i po prostu sobie tak wskakujemy, patrzcie, po prostu wchodzimy w nią albo wskaczemy. No i możemy sobie tu dać tryb albo w dół, albo w górę i naciskamy i puch! Widzicie, jak ja tylko po... Tam jest moja wyrzutnia. Czekajcie, jakby... O, lornetką przybliżę. I tam gdzieś jest moja wyrzutnia. Widzicie, tak daleko polecieliśmy, a tam się ktoś buja X D. O Jezus Maria. I właśnie to mnie rozśmiesza. Więc szybko biegniemy. Szybko, dobra. Z... Ej, ja dobiegnę. No ja na chwilę zastopowuję dom. Znaczy, Boże, film. Bo nie musicie patrzeć tak długo, jak ja tam idę. Dobra, jesteśmy na miejscu i usuwamy to. O Jezus Maria, ale fajnie, że ja to sobie kupiłam. A wy kupiliście? Bo może oglądaliście ki-, oglądaliście Patty, jak ona nagrywa, bo ja dzisiaj oglądałam właśnie. Ale no ja mam już te rzeczy odblokowane, no to to bez sensu. No i patrzcie. I patrzcie. Ja mam już niektóre rzeczy odblokowane. I mam odblokowany ten dom. Ale ten dom będzie na koniec odcinka.
E, no i tak. Mamy tu taką kolejną grę. Louis. Louis. Elo Louis. No i tu mamy kolejną grę. Musimy strzelać w balony. Bum. Co to było? A wiem, to jakoś dodaje więcej balonów, czy coś? No nie, właśnie nienawidzę, jak ja robię takie cięcie. Broń ustawiam. Dobra. Bum, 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 bum. Dobra, strzelamy w te balony. Dyn, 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 dyn. Pod nosem mi jak. Dum, bum, bum, bum. Dobra, ale my strzelamy w te balony. Nie wiem. O Jezu. Dobra, pyk. Dobra, pyk. Dobra, pyk. Dobra, pyk, pyk, pyk. O, już sto tych balonów rozbiliśmy. Dobra, sto dwa balony rozbiliśmy. A co z moim hajs? Co to jest? Halo! Halo? Halo, gdzie mój hajs? Eee, mam pytanie, gdzie jest mój hajs? Gdzie są te bilety? Poczekajcie, ja zrobię res. Dobra, i da nam? Eee, e, gdzie są te bilety? Nie wiem, widzowie, gdzie są te bilety? No i tak. No chyba już wszystkie tu zagraliśmy gry. Więc, a co to jest za gierka? A, to trzeba, że w dwie osoby. Tu ktoś se siedzi, a ty trzymasz balon i musisz trafić. No, ja ogólnie to trochę wiem. Bo ja od razu wiedziałam, co to za update. No dobra, i to chyba będzie koniec odcinka. Więc pokazuję te rzeczy, te takie odblokowane. No ten dom muszę pokazać, no bo obiecałam, a obietnica to obietnica. No, bierzemy sobie jaki chcemy wakant i idziemy na sam dół. Albo ci wciskamy to. I patrzcie, mamy ten dom. O, jaki gigant, on jest potężny. Oh my gosh. Ej, on jest potężny.
Możemy sobie farbować ten dom i wam pokażę, jak to wygląda. Jak pofarbuję na różowy, to jest różowy. Jak pofarbuję na niebiesko, to jest niebieski. Na zielono, na taki kolor i tak dalej. Ja sobie wezmę na różowo, bo jestem dziewczyną. I patrzcie. Albo idziemy pieszo do tego domu. Widzicie? Możemy tu drabinką, ale żeby było szybciej, bo ta drabina jest długa, to se możemy windą taką pojechać. Naciskamy po prostu górę i jedziemy. Tylko nie możemy tak stać, bo nas przygnie. I teraz jak na przykład schodzimy w dół, to naciskamy dół i tak dalej. No i tak. W sumie mogą być otwarte drzwi, bo ja wam tu pokazuję. No i tu mamy, nie wiem, coś, coś tu ktoś planuje, jakieś rozmowy czy coś. Tu mamy jedzenie, jakoś biednie. No, jak, same jabłko, pizza, ciasteczko i babeczka. Trochę słabo. Tu mamy kuchnię, ale no kuchnia nie jest taka, taka duża jak w tych innych domach. W ogóle jedno siedzenie to jest dla jednej osoby dom czy co. To jest mega dużo pięter, a jedno krzesło. O Jezus! To niczego nie mamy. Tu mamy taki pokój dla czterech osób. Na przykład tu śpi se ktoś, tu se ktoś śpi, no i tak dalej. Tam jeszcze na dole był taki, taki wejście, ale to spokojnie, zaraz. Tu mamy chyba kibel, tak, kibel. Um, gdzie ja sikam? Czemu ja sikam w dół? Nieważne. I co? Jak ja tak se siedzę, to ja robię kupę w tą dziurę. Nie no, masakra. Kibel dosłownie masakra. Na wakacje czy coś, no to w bruk na wakacje, no to spoko tu zostać. Ale ten kibel? Dobra. Tu mamy bibliotekę i siedzenia, żeby sobie czytać. W ogóle siedzenia są takie jakby, że no to nie jest takie krzesło czy fotel, tylko to jest właśnie ten.
Jezus Maria, to jest właśnie leżak. No. Dobra, mamy leżak, to mamy. Możemy siedzieć w telefonie albo na tablecie. Łe, mój tablet już, mojego tabletu już nie ma. Albo na kompie. Kompu- z laptopa nie mam, ale na jakieś urodziny, nie powiem na jakie, dostanę laptopa. O Jezu, usunę sobie tą broń, ja nie będę taka niemiła. Dobra, i tu mamy taki balkon. A nie, bo tu jest na górze ten taki duży pokój. No i patrzcie, jak chcemy do tego najwyższego pokoju dojść, to patrzcie. Jesteśmy tu na górze i mamy te drzwi. I patrzcie, i to jest takie obby i musimy tu po prostu poskakać. No, o tak, za chwilkę poskakać. Tyk, tyk i jesteśmy. Tu coś pisze. O, możemy sobie zmienić. Dobra, ja tu dam girls, bo ja jestem dziewczyną i ja zapraszam tu Widzek. No, tu pisze, że chłopaków też, nie, że chłopaków nie można zapraszać, ale no, chłopcy też e, mogą ten wchodzić, nawet jeśli jest taki znak. Ale hejterzy albo hejterki to nie, nie mogą w ogóle tu wejść. Oni nawet dostaną ode mnie bana na zawsze. W bruk. No i tak, dobra. Wracamy się. Nie będziemy tu siedzieć. W sumie nie pokazałam wam, no ale coś tam widzieliście. Przynajmniej tu jest drabinka. Dobra. Idziemy sobie na sam dół i tu mamy ten pokój. Patrzcie, tu mamy taką dziurę do pokoju dla takiego dziecka. No, to jest taki pokój dla dzieci. No, mo, no to nie jest taki pokój, że do spania, ale możecie sobie tu dać łóżko i będzie. Tak to to jest pewnie taki pokój zabaw dla dzieci. No bo ja no nie miałam takiego, ale no. Taki, mm, e, czekajcie. To jest ten mm, salon. Taki trochę biedny, bo nie ma tu kanapy, tylko e, poduszki i, i ten kocyk. No dobra, i wspinamy się do Czekajcie, był tu jeden pokój taki. Wezmę sobie kamerę i se przypomnę. Na samej górze tu jest taki pokój, tylko nie pamiętam gdzie właśnie. Właśnie nie pamiętam, gdzie jest ten pokój. Ojejku. No dobra, chyba to. Nie no. Nie ten? No to gdzie jest ten pokój? Czekajcie, ja szukam tego pokoju. No tu nie ma. Tu też nie ma. A tu w ogóle jest koniec. Dobra, wspinamy się na dół. <gasps> X D. No dobra. Może to jest ten pokój? Nie, no to jest kuchnia. Dobra. Najwyżej wy znajdziecie ten pokój. No bo... Bo no ja nie mogę znaleźć. Ja już chodziłam wszędzie. No znalazłam wcześniej ten pokój. A teraz mi się niby zgubił. E, no dobra, no to chyba to na tyle w tym domu, ale mam jeszcze jednego takiego propsa. Widzicie, my se idziemy, idziemy, idziemy i widzicie, mamy taki karnawałowy. I ja mam odblokowanego takiego misia, ale duży. Postawię sobie go tu. Będę się uczyć o misiu. A czemu on nie może w, tu, w moją stronę? O! Ja się uczę o misiu. <gasps> X D. No dobra, widzowie. Jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawiajcie y, lajki i subskrypcje. A ja się z wami żegnam. Pa!